Opowiem Wam dzisiaj o jednym wielkim przekręcie związanym z darmowymi audytami SEO, albo czasami nawet tymi płatnymi, które nie dość, że niewiele wnoszą, to jeszcze zakrzywiają obraz rzeczywistości, przez to SEO się nie udaje, pozycjonowanie się nie udaje. Dlatego z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jak działają takie audyty SEO, po co się robi takie audyty, dlaczego większość tych audytów w ogóle nie ma sensu racji bytu i jak podejść do takiej analizy swojej strony, żeby jednak z tego coś wyciągnąć, mieć jakiś konkretny plan działania, który potem w realizacji sprawi, że mamy sukces z punktu widzenia pozycjonowania. Cześć! Nazywam się Maciej Cherubin i w tym odcinku pokażę Wam, jak działają takie darmowe, a czasem nawet płatne audyty SEO. Do nagrania tego filmu skłonił mnie fakt, że sami w ramach pewnych testów na naszej stronie musieliśmy wystawić takie narzędzie i będziemy je trzymać na naszej stronie, tak? I okazuje się, że sporo osób z tego korzysta, chociaż dosłownie napisaliśmy, że audyt, który prezentujemy, niewiele wnosi do biznesu. Także chcę, aby ten film był umieszczony na stronie audytu, żebym ja czuł się z tym, że nie wprowadzamy klientów w błąd. Mam nadzieję, że to jest uczciwe podejście, a do tego ten film rozjaśni wiele kwestii związanych z takimi audytami. I pomyślałem sobie, że w następnym odcinku będę chciał Wam pokazać, jak możecie samodzielnie przeanalizować własną stronę pod kątem właśnie takim biznesowym, co robić z punktu widzenia SEO, żeby jednak mieć te efekty. I zrobię to na kilku przykładach stron, jeżeli oczywiście się takie strony zgłoszą. A informacja, jak możecie się zgłosić z takimi stronami, będzie na końcu tego materiału. No dobra, to zacznijmy od tych darmowych audytów SEO, bo to z nimi ja mam największy problem, bo z mojej perspektywy one nic nie wnoszą, wnoszą poniżej 1% rzeczy, które są ważne z punktu widzenia SEO i skupiają się dosłownie na pierdołach, tak muszę to powiedzieć. To jakby pójść do mechanika z nieodpalającym autem, a mechanik sprawdza, czy działa nam z tyłu wycieraczka i czy mamy płyn do spryskiwaczy, tak? No w ogóle to bez sensu jest w tym momencie, żeby takie rzeczy sprawdzać i te audyty właśnie tak działają. One są w stanie sprawdzić tylko stronę główną pod kątem rzeczy typu, czy mamy odpowiedniej długości tytuł, czy mamy nie za krótki, nie za długi, czy mamy jakieś description, czy jakieś znaczniki, H1 i tak dalej. Oczywiście to są jakieś rzeczy związane z SEO, ale same w sobie i tylko dla strony głównej, gdzie serwis, na przykład jakiś sklep internetowy może mieć tysiące produktów, tysiące kategorii i tak dalej i to tam wszystko się dzieje się SEO, a strona główna ma się pojawiać tylko na nazwę firmy, nazwę sklepu i tyle, więc to jest bez sensu patrzenie na taki audyt. Taki audyt nie jest w stanie nic pokazać i prawda jest taka, że takie audyty mają tylko jedno zadanie.
Człowiek, który widzi taki audyt, ma zobaczyć, że jest dużo na czerwono, że trzeba coś tam poprawić, no i pewnie zgłosić się do firmy, która taka audyt zrobiła, żeby poprawiła, tak? Tylko problem jest taki, że poprawienie tych wszystkich rzeczy na czerwono, które się tam pojawiają, nie sprawi, że będziecie wyżej w Google, tak? A jeżeli mi nie wierzycie, no to po prostu taki sam audyt możecie wykonać dla wszystkich stron, które są widoczne w top 10 na frazę, która Was interesuje, tak? I one też będą mieć te problemy. Nie wszystkie może, niektóre będą dobrze, niektóre będą gorzej, ale naprawienie tych rzeczy w ogóle nic nie zmieni i trzeba sobie zdać z tego sprawę. To jest tylko narzędzie do generowania zapytań dla agencji, dla freelancerów, więc z takich narzędzi w ogóle bym nie korzystał. Wiem, że my też mamy takie narzędzie, bo je opublikowaliśmy, ale zrobiliśmy to w ramach konkretnego testu. Dajemy informację, że to narzędzie nic nie wnosi i mam nadzieję, że ludzie, którzy wykorzystują te audyty, są tego świadomi. No a my w żaden sposób nie namawiamy, żeby do nas się zgłaszać po takie audyty, bo nawet takich płatnych nie robimy, a co mówić darmowe, które niewiele, niewiele wnoszą. Druga sprawa to audyty płatne, które już wykonywane są raczej przez jakichś freelancerów, agencje i tak dalej. I tutaj też uważam, że nie do końca takie audyty mają sens w stosunku do ceny, jakie wnoszą i pracy, jaka jest robiona, a potem marnowana. My też zrobiliśmy trochę takich audytów i z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że ponad 90% tych audytów w ogóle nie ruszyła z punktu widzenia pracy nad stroną, tak? Nie zostały one wdrożone, a niewdrożony audyt są to zmarnowane pieniądze. Klient płaci kilka tysięcy za audyt, a ostatecznie zawiesza się na jakimś jednym trudnym punkcie, którego nie da się zrealizować, bo nie do końca ten audyt był zrobiony w taki sposób, żeby dało się go zrealizować. Dlatego my bardzo często odmawiamy robienia audytów nawet za pieniądze, bo czasami widać już na pierwszy rzut oka, że ogólnie taka strona nie nadaje się do pozycjonowania, tak? I raczej zamiast robić audyt, trzeba było ją po prostu przebudować albo zbudować od nowa, żeby to miało sens, tak? To tak jak ja bym był mechanikiem i wy jako klient przychodzicie do mnie z dosłownie wrakiem jakiegoś auta i chcecie, żebym sprawdził, dlaczego ono nie pali. No auto nie pali, bo nie ma połowy silnika, tak? I bez sensu sprawdzać te wszystkie rzeczy, no bo i tak niewiele to wnosi. Naprawienie tych kilku rzeczy nie sprawi, że strona będzie działała. A problem leży gdzie indziej i mam nadzieję, że za chwilę Wam to wyjaśnię. Teraz, żeby takie audytowanie strony miało sens, to trzeba mieć świadomość, że tak naprawdę nie potrzebujemy jednego audytu, a dwóch audytów, które są troszeczkę różne od siebie. Pierwszy audyt to jest taki, który najczęściej jest kojarzony z audytem SEO, czyli takie techniczne sprawdzenie strony, czy wszystko jest z nią ok.
Czy strona się indeksuje, czy Google na nią potrafi wejść, czy jest w miarę szybka, czy nie brakuje jakichś znaczników i innych elementów technicznych, które mogą powodować, że Google w jakiś sposób się będzie gubił na stronie. To jest ta pierwsza część. Natomiast druga, jeszcze ważniejsza, bo ta pierwsza też oczywiście jest ważna, to cała część związana ze strukturą, układem treści, architekturą informacji, czyli zawartością strony, tak? Strona sama jest opakowaniem i trzeba mieć dobre opakowanie, natomiast to zawartość strony sprawia, czyli jej treść, na jakiej pozycji jesteśmy, jaki generujemy ruch i tak dalej. Czyli te treści, jak są ułożone, w jakich miejscach, strukturalnie, czy mamy odpowiedzi na pytania, które wpisają w Google potencjalni wasi klienci. Jeżeli nie mamy, no to nie będziemy wysoko na frazę, na którą po prostu nie mamy u siebie odpowiedzi. I audyt taki strukturalny, biznesowy musi to wszystko uwzględnić, jakie treści ma konkurencja, a czego my nie mamy, jak to ułożyć i tak dalej. Dopiero z tym możemy walczyć z konkurencją, inaczej to w ogóle bez sensu. Dlatego nie ma sensu z punktu widzenia technicznego audytu idealnie pieścić stronę i naprawiać wszystkie błędy. Ważne, żeby strona się w miarę sensownie indeksowała, a w większości przypadków to jest możliwe. Jak macie jakiegoś WordPressa z w miarę sensownym motywem, to już bardzo dużo i na takim etapie trzeba zająć się treścią, publikacją. I na początku można to robić nieudolnie, ale dopiero jak zaczniemy coś robić, widzimy, co na co wpływa i tak dalej, dopiero potem można audytować, żeby poprawić to wszystko, co robimy, tak? A jeżeli trafia do nas strona na przykład, taka, która jest na początku i chce budować sobie SEO, to praktycznie ja zawsze powiem to samo, tak? Brakuje odpowiedniej struktury, nie ma linkowania wewnętrznego, nie ma odpowiedniej treści, taka podstawowa optymalizacja na bazie tytułów, nagłówków i tak dalej nie jest zrobiona pod kątem fraz kluczowych, to nie jest wszystko zaplanowane tak z góry z lotu ptaka, dzięki czemu potem można to ładnie rozbudowywać i to jest główny problem większości zaczynających stron i zrobienie audytu technicznego nic im nie pomoże. Ja zawsze to porównuję w rozmowach z klientami do takiej sytuacji, gdzie chcemy wygrać jakiś wyścig samochodowy, jeżeli zostajemy przy motoryzacji i dosłownie pieścimy auto jak najszybciej, jak najlepiej optymalizacja, żeby najlepsze paliwo i tak dalej, żeby jechał jak najszybciej, ale zapominamy o umiejętnościach kierowcy, tak? I co z tego, że mamy super szybkie auto, jak kierowca nie jest najlepszy, tak? Tutaj musimy mieć i dobre auto, i dobrą jakość, jeżeli chodzi o prowadzenie tego pojazdu, tak? I tak samo jest w waszych stronach. Ona musi być w miarę sensowna technicznie, ale musi być też jakość po stronie treści, zaplanowania tego wszystkiego, bo to dzięki treściom jesteśmy wysoko w Google i to treści sprawiają, że pojawiamy się na konkretne frazy kluczowe, tak? To musi być odpowiednio ułożone i tak dalej. No ale niestety większość projektów to jednak jest takie pieszczenie auta bez treningu kierowcy, czy w ogóle czasami wsadzania kierowcy za kierownicę i auto próbuje jechać samo, co nie jest do końca możliwe. Także Takie podejście należy stosować. Ja nie mówię, że techniczne rzeczy oczywiście są w jakiś sposób, można je pominąć. Nieprawda, trzeba je mieć w miarę spełnione, ale nie muszą być idealnie. I w ramach audytów, które skupiamy się na bardzo dużych szczegółach, to możemy zobaczyć bardzo dużą liczbę rzeczy do poprawienia, a tak naprawdę trzeba skupić się na kilku, tak? Odpowiednia struktura, odpowiednie treści, zaplanowanie tego wszystkiego, linkowanie wewnętrzne i poprawienie podstawowych błędów związanych z robot.txt i tak dalej, żeby to wszystko się indeksowało. A wszystko inne najczęściej taki WordPress ma zapewnione, jeżeli używamy w miarę sensownego motywu, a jak nie, to możemy postawić jakiś na nowo, który jest sensowny. I to nie jest aż tak trudne, więc nie skupiamy się za bardzo na opakowaniu w tych audytach, a bardziej na jej zawartości. Jakie treści, w jakich miejscach, co powinny zawierać, co w ogóle ludzie szukają i zderzmy to z tym, bo to najczęściej to jest problem, tak? Mamy treści, które nie są wyszukiwalne przez potencjalnych klientów i dlatego nie mamy widoczności. I to te aspekty należy audytować. Mam nadzieję, że to w miarę sensownie wyjaśniłem i dzięki temu nie będziecie dawali się nabierać na tego typu audyty. Czasami one mają rację bytu przy jakichś dużych projektach, gdzie już jest jakaś zmiana strategii i tak dalej, ale na samym początku to niekoniecznie jest dobra droga. Czasami lepiej zacząć działać i potem sprawdzić to za pół roku, niż startować od audytu, za którego trzeba zapłacić, a potem tak się go nie wdroży. I tak jak mówiłem na początku tego filmu, w jednym z następnych odcinków będę chciał nagrać taką moją analizę waszych stron, dzięki czemu pokażę Wam, co analizować i jak analizować, po to, żeby po takiej analizie mieć solidny plan działania, co należy robić ze stroną, żeby mieć z tego jakieś efekty. Taka analiza wcale nie musi być trudna i wiele osób jest w stanie zrobić to samodzielnie. Wymyśliłem, że nie chcę robić tego w sposób teoretyczny. Postanowiłem, że zrobię to na przykładzie kilku waszych stron, jeżeli oczywiście takie zgłosicie. Pod podanym gdzieś tutaj linkiem znajduje się formularz, gdzie podacie po prostu swoją stronę, a ja nagrywając odcinek będę posługiwał się przykładami z waszych stron. Wy dzięki temu zyskacie jakieś tam porady, a ja będę miał po prostu na czym pokazać, jak do tego się podchodzi. Mam nadzieję, że to jest uczciwe podejście, a jak takich zgłoszeń będzie dużo, to możliwe, że nawet nagramy kilka takich odcinków, tak? Gdybyście troszkę szerzej chcieli posłuchać o audytach SEO, to mam dedykowany odcinek jeszcze jeden, w którym pokazuję, co zrobić, żeby taki audyt nie wylądował w koszu na śmieci, bo często ląduje. Dlatego już teraz zapraszam do tego odcinka. Widzicie go tutaj gdzieś na ekranie. Mam nadzieję, że też Wam się przyda i do zobaczenia oczywiście w następnym materiale. Cześć!